Jeśli spojrzymy w tabelę, to można by nieśmiało założyć, że zielonogórzanie są nieznacznym faworytem tego spotkania, ale sami zawodnicy do tej kwestii podchodzą ostrożnie.
Any given night, anybody can beat anybody.
W tej lidze każdy może wygrać z każdym.
It doesn't matter if they're number one or the last.
Nie ma znaczenia, czy jesteś pierwszy, czy ostatni.
Like, anybody can beat anybody, and we've seen that.
Pokazały to dotychczasowe spotkania, dlatego musimy wypełnić nasz plan na ten mecz, wtedy mamy szansę wygrać.
So I think just sticking to our defensive plans and sticking to our game and play and defend ourselves.
Szczególnie pozycja numer 4, Kunc jest w bardzo dobrej formie i no, trzeba będzie zatrzymać tych liderów, żeby oni też nie napędzali całej drużyny.
W sobotę fani Zastalu nie zobaczą jeszcze na parkiecie nowych twarzy. Klub wciąż pracuje nad ich zakontraktowaniem. Jak zapowiedział trener Arkadiusz Miłoszewski, ma to nastąpić na dniach. A nowi gracze będą dostępni od początku przerwy reprezentacyjnej, czyli w przyszłym tygodniu.
Jesteśmy posłowie z jednym i z drugim i mogę powiedzieć, że zaakceptowane jest to, co my chcemy i oni przez jedną i drugą stronę w jednym i drugim przypadku.
Z Zastalem pożegna się Petar Rakicević, który od początku sezonu zmaga się z kontuzją kolana. Kto oprócz Serba opuści zespół? Do niedawna wydawało się, że będzie to Amerykanin Javon Momer, ale niewykluczone, że z zespołem rozstanie się jednak jeden z polskich zawodników. Początek meczu w Toruniu o godzinie 20.